Siemanko, z tej strony RobiakMGames. Chciałbym wam dzisiaj w moim pierwszym poradniku pokazać, jak zrobić ognisko. Pierwsze, co potrzebujemy, to musimy mieć Craftsman na max level. Po drugie, potrzebujemy kilofa, żeby wykopać kamień. A po trzecie, musimy zrobić z rocka stone'a. Klikamy crafting, rock i klikamy craft. Bierzemy stone'a na pierwszy supply i stick z patyki kładziemy obok i powstaje nam ognisko. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego mojego poradnika. Myślę, że Wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Do zobaczenia. Ciao.